Z telewizją, a dostaniesz maskotki w prezencie. Dodatkowo pakiety telewizyjne.
Peppą.
Możemy pojechać pociągiem?
O, nasza wycieczka
Proszę pana, jak można zrobić zdjęcia w środku brzucha?
To duży błąd, to straszny błąd. Zawsze zakładamy, gdy szybko zasuwamy.
Nakarm krówkę, uważaj na mlecze. Sprawiają, że krówka kicha jak szalona i puszcza bąble z nosa. Tepnąłeś! Nadchodzi mega...
Są głodne. Zwierzaki mają w zoo dość jedzenia, ale są okropnymi łakomczuchami i często chorują.
Głodni nie mają wakacji. Wybierz danio.
Wesołych świąt, dzieci! Pewnie zastanawia was, czemu Patty został listonoszem, a to